Dzień dobry, witam Was serdecznie na następnej lekcji. Dzisiaj chcę Wam poopowiadać o technice rzutu w koszykówce. Pokażę Wam parę ćwiczeń, pokażę Wam, jak powinien wy- wyglądać prawidłowy rzut, z czego się składa, no i chcę, żebyście posłuchali i spróbowali poćwiczyć. Na początek chwyt piłki, tak? Najczęściej, najczęstszą sytuacją w koszykówce jest to, że otrzymujemy piłkę od koleżanki, z autu, obojętnie skąd. Łapiemy piłkę w ten sposób. Też Wam pokażę to na następnej lekcji. Łapiemy piłkę. Złapaliśmy piłkę i podstawową pozycją jest pozycja gotowości do rzutu, czyli nogi ugięte, znowu ten słynny kibelek. E, pozycja gotowości do rzutu. Możemy trzymać w ten sposób. Nowa szkoła trenerów uczy o tym, żeby trzymać piłkę albo w tej, z tej strony, albo z tej strony, leworęczni, praworęczni, czyli piłka jest chroniona. Jesteśmy w stanie szybko ją przygotować do rzutu. Stara szkoła, w której mnie uczono, jest, uczy tak, że piłka jest gotowa od razu do rzutu, w ten sposób. Przy, przy tej starej szkole jest dużo trudniej manewrować, tak? W, w tej pozycji jest dużo wygodniej. Mam chronioną piłkę, schowaną, szybko potrafię wyjąć. Jest ułamek sekundy, a piłka jest dużo bezpieczniejsza u zawodnika. Przy starej szkole e, oczywiście szybciej można oddać rzut, ale dużo łatwiej można stracić piłkę. Jak wygląda pozycja rzutowa? E, przeważnie się rzuca do kosza. Uznajmy tak, że wy jesteście moim koszem, tam jest kosz. Nogi mniej więcej równo, swobodnie, na luzie pełnym sobie stajecie. Minimalnie noga w przypadku praworęcznych prawa minimalnie do przodu, do przodu, w przypadku leworęcznych lewa. Ja jestem praworęczny, mam e, prawą nogę do przodu. W ten sposób. Znowu tyłek do tyłu. Piłka powinna być na ręce tak, że jak zrobicie cokolwiek, to wam ta piłka nie spada. Nie może być łokieć tak, bo wam piłka zjedzie. Zawsze łokieć musi być pod piłką. Nawet jak mamy tą pozycję, wyjmujemy, łokieć mamy pod piłką. Tu w tym miejscu nie ma kontaktu, nie ma, że tak trzymacie piłkę, tylko głównie na palcach. Tu. W ten sposób. Druga ręka jest z boku, nie od przodu, nie od przodu, tylko z boku. W ten sposób. Tu hop, cyk, oddajemy rzut. Oddajemy rzut, prostując się całkowicie i prostując rękę. Wolniej to pokażę. Hop. Popychamy palcami piłkę, tak? Czyli jest tu rzut. Ja sobie to zrobię. Teraz Wam pokażę parę ćwiczeń. Zrobimy sobie to pierwsze podstawowych ćwiczeń. Dobrze jest ćwiczyć w dwójce, ponieważ Wy nie macie dwójek, a przynajmniej część z Was. Spróbujemy to zrobić samemu. Dlatego siadamy sobie, nogi prosto, piłka w pozycji i robicie hop, łapiemy. Hop, zobaczcie, moja ręka zostaje po rzucie w ten sposób. Czyli tu rzuciłem, piłka leci do góry, wraca, wraca.
Wraca. Wraca. Zróbcie sobie dziesięć dwadzieścia razy, bo to nie jest męczące. Lewą ręką możecie zrobić to samo. Hop, hop, hop. Tak. Zmienić sobie pozycję. Na kolejną prawe kolanko, hop, hop. Ja jestem wysoki, więc ja, ja mam praktycznie piłkę pod sufitem, ale wy jesteście trochę niżsi, więc delikatnie możecie rzucać o sufit, a najwyżej rodzice pomalują sufit. Na pewno będą zadowoleni wam w pokojach. Jedna ręka, druga ręka. Powinno być tak, że jak lewe kolanko to lewa ręka, jak prawe kolanko to prawa ręka, tak? No i potem tak samo koziołek, cyk, rzut. Jak macie gdzieś jakąś ścianę, ja spróbuję wam tutaj tyłem pokazać. Możecie sobie klęknąć, cyk, o ścianę, hop, piłka wraca. Piłka wraca. Piłka wraca. I tak, i tak próbujecie sobie zrobić przynajmniej każde z tych ćwiczeń, cztery pięć ćwiczeń po, po dwadzieścia trzydzieści razy. To są bardzo e, mało obciążające ćwiczenia. I na koniec, na dzisiaj, przed spaniem, kładziecie się do łóżek po prysznicu na leżąco. Jak macie piłkę, to piłką. Myślicie sobie o czymś przyjemnym. Hop. Klasa sportowa po dwieście, a klasy niesportowe po pięćdziesiąt. Hop, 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 hop. I teraz moja anegdotka na koniec, zawsze często Wam opowiadam. Jak byłem w Waszym wieku, jeździłem na obozy, to w ten sposób się nauczyłem rzucać, tak? Trenerzy kazali iść do pokoju o tej dziewiętnastej, dwudziestej już wszyscy byliśmy w pokojach, jak kładliśmy się spać, każdy miał piłkę i na łóżkach po tysiąc rzutów robiliśmy codziennie wieczorem i ta ręka potem naprawdę dobrze pracowała. Spróbujcie w domu, zobaczycie, jak kilka razy sobie to powtórzycie, dużo lepiej będziecie trafiać, jak przyjdziecie na salę. Cześć, do zobaczenia.